Znowu zapalił.
Nie, to jest niesamowite, że to auto jednak działa.
Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Waszego ulubionego show rozrywkowo-motoryzacyjnego Pojechani.
Przed Państwem i Sebastian Piekarz.
Paweł Olszowik.
Witamy, jesteśmy tym razem na dworcu głównym w Krakowie. Dlaczego?
Znaleźliśmy ogłoszenie. Facet ma do oddania samochód. Totalnie za darmo. Haczyk, trzeba po niego polecieć do Norwegii.
W ciągu kilku najbliższych dni będziemy mieli do przemierzenia około 3000 km. Na początek pociąg do Warszawy, następnie luksusowy samolot z Modlina zabiera nas do Oslo. Stamtąd odbieramy darmowy samochód, którym dojedziemy do Trelleborga i przesiądziemy się na prom. Ten z kolei dopłynie do Świnoujścia, skąd czeka nas ponad 700 km jazdy do Krakowa. Pierwszy etap już za nami, dotarliśmy do luksusowego hotelu w Modlinie.
Chciałbym zaprezentować Wam, jak śpią pojechani. To jest właśnie to. Jest nas dwóch, ale łóżka mamy trzy.
Tak, żebyś mi do mojego czasem nie wchodził.
Mamy trzy, bo nas po prostu stać.
Następnego dnia z samego rana wyruszyliśmy na lotnisko.
Idziemy sobie ulicą, ulica normalna, a tu komputery leżą. Lecimy biznes klasą i dopuszczalne mamy 10 kg na każdy bagaż. Sebastianie, ile waży twój bagaż?
Właśnie położyłem mój bagaż, waży dokładnie 10 kg, a mam jeszcze wałówę. Uśmiech do kamery, tak jest.
Jest z nami Kuba. Witamy cię.
To ja.
Szaleniec, który samochód chce oddać za darmo.
Chodzi o to, że samochód stał się dla mnie niejako bezwartościowy na terenie Norwegii poprzez norweskie przepisy, które nie pozwalają człowiekowi mieszkającemu tu na stałe prowadzić samochodu na polskich numerach rejestracyjnych. Nabyłem go w celach zdecydowanie podróżniczych i także udało się to zrealizować przez ostatnie 2,5 roku, 63 tysiące kilometrów, 26 krajów odwiedzonych Fiatem Uno. W Tiranie chciano odholować mi samochód, no byłoby to nieciekawe, gdyby mi odholowano Uno w stolicy Albanii Za parkowanie w złym miejscu.
A za co? Aha.
Przyszedłem do samochodu, jak już laweta była rozłożona przed samochodem, więc było naprawdę gorąco. Na szczęście pan policjant W ogóle nie gadał po angielsku, więc machnął ręką. Na wjeździe do Albanii spotkaliśmy przebiegające przez drogę stado kóz, a na wyjeździe z Albanii, na przejściu granicznym spotkaliśmy dwie kopulujące świnie. I to nie jest ściema, to nie każdą wyprawą, przed każdym tripem zostały przyrządzone odpowiednie malowidła dla każdego tripa. No, aktualnie jest malowidło z ostatniej wyprawy, które wykonał bardzo znany i lubiany na Śląsku i nie tylko graficiarz szwedzki. Pozdrowienia.
To powiedz nam coś więcej o samochodzie samym. Jaka ma moc?
Serio? <laughs> Muszę?
Tak, tak.
Moc, proszę bardzo, 45 złowieszczych koni mechanicznych.
Wow.
Szaleństwo, prawda? No samochodzik waży co prawda 700 kg, także no jest to moc pozwalająca nie być zawali drogą na drodze, no tak to określmy. No nie jest to demon mocy i nie, ten samochód nie służy do szaleństw, do jakiejś brawurowej jazdy, absolutnie. Tylko do normalnego przemieszczania się z punktu A do B. Na przykład z punktu A Katowice, punkt B Barcelona. Parę gadżetów takich typowo turystycznych wyposażyłem auto, no przede wszystkim przetwornica napięcia, także można sobie coś na 230 V podłączyć. Jakiś taki uchwyt na kubek, jak radyjko, no co ja tu jeszcze zmieniłem? Nic praktycznie. Nowy zestaw głośno mówiący.
Telefon. Tak.
Ja, no i najważniejsze, nowy znaczek Fiata.
Termometr.
Uno zostało odmłodzone.
Tak.
To auto łatwego życia z tobą nie miało.
Powiedzcie nazwę europejskiego kraju, a ja powiem, czy tam Uno było. No w zasadzie w większości, bo więcej niż w połowie krajów europejskich na pewno. No i co no wspaniałe podróże, no kawałek mojego życia jednak. Bardzo się z tego cieszę. Będzie ciężkie pożegnanie <laughs> dzisiaj z samochodem na pewno. No ale przyszła na to pora.
Wystawiłeś samochód na OLX-ie, na wykopie.
Tak jest. Ogólnie ofert było sensownych ponad 300. Kilka zdecydowanie się wybiło. No, między innymi wasz był bardzo ciekawy, ale nie tylko.
Tak.
<laughs> Dlatego też plan jest taki, aby zadowolić więcej niż jedną osobę tym samochodem. Dlatego następnymi właścicielami będzie Dawid i Justyna z Zabrza. No to dość szaleni podróżnicy, którzy już dobrze będą wiedzieli, co z tym samochodem zrobić.
Wytankowaliśmy, zrobiliśmy odpowiednie zakupy. Nadchodzi wielkopomna chwila. Kuba, dzięki. Naprawdę dzięki.
Nie będę płakał, będę twardy.
Od tej chwili Uno przechodzi chwilowo w nasze ręce. Przed nami, jeśli dobrze liczę, 1600 km. Stąd musimy dojechać do Trelleborg, a stamtąd jutro do Świnoujścia. Czy dojedziemy? Tego jeszcze nie wiemy. Mamy szczerą nadzieję, że tak. Sprawdźcie koniecznie, jak nam poszło, czy przeżyjemy i jak co z tego wszystkiego wyjdzie. Na pojechani.tv już za tydzień kolejny odcinek.
A także na Facebooku, Instagramie i na Twoja TV, bez której nie byłoby w sumie tego tripa.
Widzimy się już za tydzień, a my ciśniemy w trasę. Dzięki, Kuba.
Ciao.
Dzięki, powodzonka.
Dzięki.
Na razie.
Nawigacja nie chce nam pokazać trasy. Zaczyna brakować nam benzyny.
Tak, jest rezerwa. Enter code.
<laughs> Rozumiecie to? I patrzcie.
Wiedzieliśmy, że coś może gdzieś nie wypalić, ale dzisiaj poszła rzecz nie tak, której się nie spodziewaliśmy.